Witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym filmie chciałbym pokazać Wam, w jaki sposób sprawdzić, czy zegarek AWG-M100B Casio G-Shock będzie się automatycznie synchronizował z drogą radiową z atomowym wzorcem czasu. Pierwsze, co musimy zrobić, to upewnić się, czy znajdujemy się we właściwej strefie czasowej. Zakładam, że większość moich odbiorców znajduje się w Polsce, w związku z tym właściwą strefą czasową dla Polski będzie Berlin. Aby to sprawdzić, wchodzimy na chwilę do ustawień, przytrzymując przycisk Adjust i widzimy właśnie, że w tym momencie, że wyświetlone mamy miejscowość Berlin. Gdyby nie była to miejscowość Berlin, tylko jakaś inna, prawymi przyciskami możemy przejść pomiędzy różnymi miejscowościami, tak aby właśnie wyświetlił się tutaj Berlin. I to w zasadzie wszystko, co musimy tutaj w ustawieniach zrobić, nic więcej tutaj nie zmieniamy. Naciskamy krótko przycisk Adjust i wracamy do trybu timekeepingu. Wskazówki, jak widzimy, wracają nam na miejsce. Tutaj prawym górnym przyciskiem właśnie Adjust możemy się przełączać między datą a bieżącą godziną. I tak, naciskamy krótko przycisk prawy dolny i widzimy, że zegarek ostatnio synchronizował się w dniu dzisiejszym, czyli 17 lipca o godzinie 3:03 nad ranem. Była to synchronizacja automatyczna. Przed chwilą widzieliśmy tutaj na górze nad napisem GET jeszcze był napis RCVD, czyli ta ikonka stwierdzająca, że w ostatniej dobie zegarek się synchronizował, natomiast z uwagi na fakt, że wszedłem do ustawień i przestawiłem miasta, on oczywiście zniknął. Zatem jak sprawdzić, czy on będzie się automatycznie synchronizował? Przytrzymujemy tutaj w trybie GET, czyli w trybie sprawdzenia, kiedy ostatnia synchronizacja miała miejsce. Przytrzymujemy przycisk Adjust. Po prawej stronie mamy migający napis, tą ikonkę RCVD, oznaczenie R łamane na C, czyli Receiving. I tutaj w lewym wyświetlaczu widzimy, że na lewym wyświetlaczu widzimy, że synchronizacja automatycznie jest włączona. Gdyby ona nie była włączona, czyli byłaby w pozycji off, tak jak teraz, należy jednokrotnie nacisnąć przycisk Adjust, wtedy przełączymy ją na on, zatwierdzimy przyciskiem Adjust i wiemy dzięki temu, że zegarek automatycznie będzie nam się synchronizował w nocy. Jeżeli tak się nie dzieje, to znaczy, że tutaj wszystko to, co teraz pokazałem, sprawdziliście w swoim zegarku i zegarek mimo wszystko się nie synchronizuje. Oznacza to ni mniej, ni więcej tylko to, że po prostu nie znajduje się w zasięgu fal. W związku z powyższym należy to sprawdzić w różnych częściach mieszkania, różne miejsca, gdzie ten zegarek mógłby złapać synchronizację. Ja na przykład sprawdziłem to w banalnie prosty sposób, mianowicie posiadam stacje pogodowe, które stoją po prostu wiadomo, stacji pogodowej się raczej nie ruszą, one stoją po prostu gdzieś tam sobie na półce w pokoju, w kuchni, w różnych miejscach. I akurat tam, gdzie one stoją, zawsze łapią synchronizację. Dobę w dobę, dzień w dzień po prostu zawsze mają to oznaczenie, tak jak tutaj jest RCVD, to tam jest taka tak jakby antenka z falami i one są zawsze zsynchronizowane. W związku z tym, jeżeli ja mam problem na przykład z złapaniem fal na przykład na stoliku nocnym, zawsze stawiam sobie zegarek na noc przy tych stacjach pogodowych i tak samo G-Shock zawsze złapie tam synchronizację. I no niestety trzeba to zrobić doświadczalnie. Producent w instrukcji obsługi podaje, że najlepiej jest położyć zegarek na parapecie okna. U mnie na przykład to zupełnie nie działa. Na parapecie kompletnie nawet nie próbuje się jakby synchronizować, nie łapie nawet fali o sile L1. Po prostu od razu po kilkudziesięciu sekundach wyświetla error łączenia, czyli błąd. Natomiast właśnie na półce w głębi pokoju łapie tą synchronizację zawsze. Także musicie sobie zawsze sprawdzić w waszym przypadku, gdzie dokładnie w waszym mieszkaniu te fale są najsilniejsze. Przypominam, że są to fale AM, czyli o modulowanej amplitudzie, a nie o modulowanej częstotliwości. Także niestety te fale są dość podatne na zakłócenia, dlatego też nawet jeżeli na przykład jakieś dane konkretne miejsce w domu zazwyczaj łapie fale, zazwyczaj łapie w nich zegarek synchronizacji, nie oznacza, że tak będzie zawsze, ponieważ na przykład burza czy jakieś inne zjawiska pogodowe, silny deszcz mogą spowodować, że po prostu ten zegarek łapał synchronizacji nie będzie. Także w skrócie pokazałem Wam, jak sprawdzić właśnie, czy zegarek się będzie synchronizował. Także dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że filmik okazał się przydatny. Jeśli tak było, zostawcie proszę pod nim łapkę w górę, dzięki czemu będzie mógł się wyświetlać troszeczkę wyżej w wyszukiwarkach, jeżeli ktoś będzie tej wiedzy, którą właśnie tu podałem, potrzebował. Jeśli macie jakiekolwiek pytania odnośnie synchronizacji, czy jakiekolwiek inne odnośnie zegarków Casio G-Shock, doboru modelu, szczegółów odnośnie obsługi tego czy innych zegarków, zapraszam serdecznie do skorzystania z sekcji komentarzy, jak również zapraszam do subskrybowania mojego kanału. A tymczasem dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do usłyszenia w kolejnych filmach.